W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można ścitować różne gry. Ta aplikacja nazywa się Lucky Patcher i mamy tu wszystkie gry, jakie mamy na pulpicie. Aplikację można pobrać z Google Chrome. Na przykład chcę ścitować, ścituję sobie Sniper Fury. Otwórz menu pakietowania, utwórz zmodyfikowany plik, aplikacja przebudowana do eliminacji, przebuduj aplikację. I czekamy. Czekanie może potrwać chwilkę. Po przebudowaniu aplikacji pisze wynik pakietowania i ma być powodzenie, powodzenie i dwa razy niepowodzenie. Więc klikamy idź do pliku, naciskamy grę, którą chcemy ścitować i klikamy odinstaluj i zainstaluj. OK. I ustawienia. Nieznane źródła. OK. Dalej, instaluj. I to wszystko w dzisiejszym filmiku. Myślę, że dacie łapkę w górę. Na razie.